Ja zazwyczaj mam to do siebie, że na mistrzostwach wszystkich halowych pierwsze biegi mam fatalne. Zazwyczaj to ja się daję gdzieś zamykać, później muszę walczyć, są niepotrzebne sytuacje stresujące. A dzisiaj właśnie chciałam tego uniknąć. Cieszę się, że się udało. Generalnie rzecz biorąc czuję się dobrze. Także szybka regeneracja i wieczorem walczymy dalej. Jak najbardziej nie czuję żadnej presji na sobie. Ja jedynie ubolewam, że nie ma z nami kibiców, bo wczoraj rozmawiałam z Angeliką Cichocką i wspominałyśmy Sopot w 2014 roku i naprawdę ta hala żyła, to ten doping nas niósł. Niestety sytuacja jest jaka jest, także stawiamy sobie cele, walczymy o nie i wierzymy, że na następnej imprezie również w Polsce będą już kibice z nami. Jest dużo zawodniczek generalnie zgłoszonych na 400 metrów i są dwa pierwsze, wiadomo, miejsca wchodzą i cztery małe czasy, także nawet będąc z dużym Q mogę wylosować trzeci, czwarty tor w półfinale, więc tak naprawdę można trafić na bardzo, bardzo mocny półfinał. Także czekam na serię i będę później się martwiła.